Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcineczku gry Hero Zero. Ludziska, na wstępie zapraszam każdego do subskrypcji kanału i ludziska przede wszystkim wbijajcie na Discorda, link jest oczywiście w opisie. E, I ludziska, dzisiaj troszeczkę szybszy odcinek, ponieważ alergia mnie znowu dojebała, e, znowu atak alergiczny e, i nie chcę was męczyć z moim zatkanym nosem, co chwilę kicham, masakra, dobra, już nie będę się żalił, przejdźmy do odcinka. I tak ludziska, dzisiaj sobie troszeczkę e, treningów robię, e, robię sobie treningów, nagrywa się to w ogóle? Nagrywa się to, <laughs> dobra, nieważne. E, nagry-, e, e, dzisiaj taki odcinek szybszy troszeczkę. E, I tak, ludziska, wyrabiam sobie treningi, e, jak widzicie sobie tutaj. E, dobra, ten, te treny mogą być git. E, robię sobie trony, troszeczkę e, treny pod siłkę. E, w sensie zbieram sobie te darmowe punkty i wydaję w siłkę, żebym miał troszeczkę więcej tej siłki. E, tutaj statystyki się już, już się bardzo fajnie rozłożyły. E, I co ja tu bym jeszcze chciał zmienić? Przede wszystkim secik wleci za parę dni. No to gdzieś do dwóch tygodni powinien mieć nowy set, e, więc na, tak najprawdopodobniej, więc statystyki jeszcze bardziej urosną. E, pecik będzie wymieniany e, na najprawdopodobniej tego, chyba że wyleci, chyba że w, w karnecie będzie jeszcze lepszy pet. Nie wiadomo, zobaczymy. Mo-, może być taki pet, który na przykład będzie miał tutaj trzydzieści procent na e, szansę na dwa ataki pod rząd i to by był bardzo fajny pecik. Mam nadzieję, że dadzą w przyszłości takiego pecika. E, I co jeszcze? E, e, ocenimy paru widzów, bo tu na pewno mam coś w komentarzach. W ogóle ludziska, wbiliśmy wczoraj, czy tam dzisiaj już, sto dziewięćdziesiąt pięć subskrypcji. E, bardzo blisko, e, bardzo, coraz bliżej ludziska do dwustu subów. Jeśli ktoś jeszcze nie zostawił, to e, za, e, oczywiście zachęcam. E, już byśmy mieli tak naprawdę jeszcze pięćdziesiąt subów e, do wbicia, a tak to mam jeszcze pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt pięć subów do wbicia do dwustu pięćdziesięciu subskrypcji. Mam nadzieję, że nam się to uda do e, wakacji, a tak naprawdę jest to moi, moim celem do końca tego roku. Mam nadzieję, że się uda więcej, e, byłbym bardzo szczęśliwy. No ale dobra, już nie pierdolę o tych subskrypcjach, e, przejdźmy do odcinka, w którym oceniam. Dobra, o-, oceńmy tutaj e, Zercio, okej, Zercio, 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 czekaj, czekaj, gdzie ty jesteś? Ty masz P L dwadzieścia siedem, okej, P L dwadzieścia siedem, e, Zercio. E, Zercio, Z R C I O, okej, Zercio, Madhouse. E, no to tak, zacznijmy od tego. Statystyki masz fajne, e, rzutki sobie tylko załóż. Statystyki nie mam do czego się tu tak naprawdę przyczepić. E, siła jest git, tak naprawdę tutaj jest fajnie, wszystko rozłożone. Pecik też fajny, to ta druga umiejętność to Sokole Oko, czekajcie, co to jest Sokole Oko? Ja na pewno mam jakiegoś peta, który daje mi Sokole Oko, czekajcie. Eee...
Jest pet. E, szansa na unik twojego przeciwnika zmniejsza się o pięć procent zaledwie. Czekajcie, czy czasem... Tak, to jest dziesięć procent, więc w sumie ten puzzle jest lepszy, a ten pa-, tego peta można zdobyć za wbijanie levela, więc możesz sobie te, e, tą drugą umiejętność wymienić, ale nie jest wcale zła, nie mówię, że jest zła. Fajne masz to konto, fajne. Drużynka, sprawdźmy drużynkę. Okej, tutaj są jakieś treny, dwa. Reszta to energia. Nie jest źle. E, przyjemne, przyjemne. E, i co tu jeszcze mogę ci powiedzieć? E, Okej, drużynka jest git, bo sorry, zaciąłem się trochę. <laughs> E, no ale tak, Zercio, wracając do ciebie. E, no statystyki masz przyjemne, tego pecika tak naprawdę tylko ta druga umiejętność może zostać wymieniona, ale nie jest zła, naprawdę fajny pecik też. Rzutki sobie załóż i tak naprawdę wszystko tutaj jest git. Kryjówki nie oceniam, bo ja tak, tak średnio z kryjówką, e, z tą oceną kryjówki, e, ale, e, jak widzicie ludziska, tutaj mam, e, powoli sobie, mm, rozwijam tą kryjówkę i teraz robi mi się to na który poziom? Nie wiem na który poziom, ale jeszcze pewnie, a czekajcie, na ósmy poziom mi się to robi, okej. E, więc po tym najprawdopodobniej ulepszę warsztat. E, warsztat ulepszę i potem będę sobie ulepszał różne rzeczy. Tutaj mi się robi kolejne miejsce, pewnie będę robił później miejsce tutaj. Tak zrobię, że tutaj zrobię miejsce, tutaj na przykład dam fabrykę taką inną, czy coś takiego, e, bo nie chcę tego wywalać, e, żeby dać tu generator, a tu fabrykę. Zrobię w momencie, kiedy będę miał tutaj miejsce, tak zrobię. E, I tak, co tutaj? Przełożyłem to, e, stąd tutaj, e, żebym tutaj miał chociaż na chwilę tą fabrykę kleju, super, super kleju. Zresztą, zresztą ta fabryka tutaj zostaje tak najpra-, najprawdopodobniej. E, I tak, e, przede wszystkim muszę te miejsca rozwijać jak najprędzej. E, tutaj czternaście dni trwa wymiana, czyli tutaj będzie mniej więcej około pewnie szesnastu siedemnastu dni kolejna rozbudowa. E, więc okej. Co tu jeszcze? E, no tak naprawdę nic, ale dobra, przejdźmy do kolejnej osoby. Kurwa, jak to chaotycznie, chaotycznie robię te odcinki. Dobra, e, Michaś P L dwadzieścia pięć i Michaś P L dwadzieścia siedem, okej. Ten sam nick, tylko na dwóch światach, P L dwadzieścia pięć. E, i ty masz nick Micha Sysy. A, Sysy, dobra, okej. Micha... Mich-As, okej, Mich-As, tak łatwiej, <laughs> tak łatwiej zapamiętam. E, dobra. E, to tak, statystyki masz bardzo fajne. E, pecika masz... E, no ten pecik taki... Te dwie umie-, umiejętności można tak naprawdę wymienić. E, rzutki sobie oczywiście załóż. Tutaj wszystko jest git, secik jest, tutaj też jest, widzę, że secik. E, wspomagacze też bardzo fajne.
Tak naprawdę pecika bym tylko te dwie umiejętności wymienił. E, drużynkę masz, no może być, ta drużynka jest git tak naprawdę. Nie jest to konto wcale tragiczne, bardzo, bardzo przyjemne konto. Fajne statystyki rozłożone, tak, jeśli mam być szczery. Bardzo fajnie. I teraz przejdźmy do twojego konta, tylko na P L dwadzieścia siedem, tak? Dobrze mówię? E, Mich. As. Okej. O, jest. Polskie świry, super. <laughs> Statystyki. Tutaj masz wyrównane statystyki, w sumie nie jest tak źle z tą siłką tak naprawdę. Tu masz Paula, okej, tu expisz go na razie. Rzutki sobie oczywiście załóż. E, tutaj widzę, że jakiś część setu już masz, e, więc nie jest źle. Tutaj drużynkę masz polskie świry, która ma drewienka, ale tu tam pewnie grasz sobie jakoś tak free to play bardziej. E, tak naprawdę nie jest to konto złe. E, pecik już jakiś ogarnąłeś. Statystyki są fajne, siłki na, nawet nie jest tak ultra źle. Mogło być trochę lepiej, ale nie, nie jest źle. Nie, jest fajnie, fajnie jest siłki. E, statystyki, Boże, wspomagacze fajne. E, pecik tak naprawdę, na razie go expisz, ta pierwsza umiejętność jest nawet git, te dwie ostatnie takie... Eh. Ta środkowa to dobra, dobra. A to ostatnie to strzał w dziesiątkę, czekajcie, tutaj jest strzał w dziesiątkę, bo jestem totalnym botem w... Strzał w dziesiątkę, tu było, czy nie? Nie, nie. E, ja na pewno mam strzał w dziesiątkę, jestem tego pewien. Życie... O, jest strzał w dziesiątkę. E, trzydziestoprocentową szansę na, na to, że twoje e, trafienia krytyczne zadadzą o pięćdziesiąt procent więcej obrażeń, może... A no nie, dobra, okej, to jednak to nie jest takie ultra tragiczne. To nie jest takie ultra wcale tragiczne, dobra, to zwracam honor w takim razie i ten, i to te, wtedy też takie nie jest ultra tragiczne. Mm. Nie jest to takie złe. Są lepsze umiejętności oczywiście, ale to nie jest jakieś ultra mega źle. Więc konto fajne, fajne. Dobra. Włożymy sobie misję. W ogóle wbiłem wczoraj, czy przedwczoraj, czekaj, już nie pamiętam, chyba wczoraj wbiłem dwieście, czterysta poziom, a dzisiaj już wbiłem czterysta drugi. <laughs> Prawie. No nie, dzisiaj raczej nie, chociaż czekajcie. Dostanę osiemdziesiąt tysięcy z zadań, zadań nadzwyczajnych. Czy mam tu jakieś doświadczenie? Nie mam. E, tutaj z treningów, e, czekajcie, mam tu jakiś trening, dobra, zróbmy ten trening. E, I w ogóle zobaczcie sobie, ile jeszcze mam dzisiaj trenów do zrobienia. To jest masakryczny, masakrycznie dużo trenów. E, I tak, e, co ja tu jeszcze tak, czy dostanę dzisiaj jakieś e, doświadczenie? Tutaj nie dostanę. Czy tutaj, a tutaj już nie dostanę nic w takim razie. Czy tutaj coś? Nie, tutaj nic. Czyli tak naprawdę najprawdopodobniej dzisiaj no sto dwadzieścia tysięcy musiałbym uzbierać, no, może więcej nawet. Eee, Ze sto tysięcy mniej więcej muszę sobie tak zbierać doświadczenia w misji, żeby wbić ten... A może się uda czterysta, czterysta dwa. Bo który jestem w rankingu doświadczenia? Okej. czterdzieste szóste miejsce. Nie jest wcale tak ultra źle. E, tutaj widzę, że Wataha solidnie ciśnie. O, widzę, że Zośka pierwsze miejsce. A w ogóle jest, ja wam coś opowiem. Jed-, jedną śmieszną, e, sytuację. Mam nadzieję, że nam się uda z naszą drużynką kiedyś, e, że nam się uda kiedyś to zrobić, ale popatrzcie się na to. Brakuje mi tylko i wyłącznie pierwszego miejsca i dostanę pięćdziesiąt punktów. <laughs> Pierwszego miejsca mi brakuje i będę dostanę pięćdziesiąt punktów umiejętności. A pięćdziesiąt punktów umiejętności to jest tak naprawdę dużo, bo to jest mniej więcej coś około stu pięćdziesięciu statystyk darmowych tak naprawdę, jeśli bym miał farta. No, raczej około stu pięćdziesięciu powinno wpaść, stu może. E, więc tak naprawdę to jest, to jest dosyć sporo tak naprawdę. Kurwa, ale się powtarzam dzisiaj w tym odcinku. <laughs> Dobra, pierdzielę go pod zażyłem proszkę i mi odwala. E, dobra, ale pięćdziesiąt umiejętności. Tutaj czek-, czekajcie, mam coś ciekawego jeszcze. Tutaj to, ale nie mam punktów, bo dzisiaj wydałem sobie dosyć punktów. Tak nie pamiętam na co. E, będę sobie pozwoli te punkty, te zębatki zbierał i sobie będę powiększał to, tylko na początku sobie będę e, sobie, nie se, sobie brał e, te punkty. Myślę, że na początku sobie będę właśnie brał te za osiemset, potem te za czterysta, chociaż może te za czterysta pierwsze będę, za dwieście, sorry, są za, no to nie, no to pozbieram te za dwieście. E, tutaj za osiemset punktów będę miał siedem punktów umiejętności. Okej, tutaj pięćdziesiąt dos-, dostałbym, tutaj nic nie muszę brać. Pod o, okna tutaj przydałoby się, czyli raz, dwa, dwa tylko i potem dwa, okej, czyli jednostki dostanę. Dobra, ale już, już nie, nie będę już pierdzielił głupot, tak naprawdę przejdźmy do... Czy jest tu jakiś ktoś kolejny, kogo mam ocenić? Czekajcie, czekajcie. M T K P L dwadzieścia sześć, okej. Mm, ten świat. M T K. M T K. Okej. No brainers. Nie jestem pokażem, stała drużyna, statystyki ok. Trochę więcej siłki, ale jest nie, no dobra, tak z cztery pięć tysięcy siłki. E, byłoby fajnie, e, ale nie jest ultra źle. Pecik, e, no może być. Czekajcie, ten, to Walo, on ten Walo, czekajcie, ja go mam. E, on tu gdzieś był, czy nie? Mam go. E, zadawane przez ciebie bronią... Kurde. Broń, broń rzucaną. Byczku, ale patrz, masz pecika, e, który ci daje wię-, więcej obra-, większe obrażenia bronią rzucaną, a nie ma rzutek. E, więc załóż sobie rzutki. E, to pierwsza umiejętność może być, to trzecia umiejętność krycie. Ja pierdolę, jaki jestem chujowy w petach. Em, <laughs> e, dobra, dobra, krycie. To jest... E, Słabe, słabe. To, to jest naprawdę słaba umiejętność. Jezus, prawie w drużynę weszłem, o kurwa. <laughs> e, no to na pewno na twoim miejscu bym tą, e, tą ostatnią umiejętność wymienił, chociaż ta druga umiejętność też jest troszeczkę taka useless. Tak szczerze, jeśli mam być szczery. E, no i co? Drużynkę masz... A nawet git. Powiem ci, nawet git, fajna drużynka. Nieźle. Co ja ci mogę powiedzieć? No, no, no graj dalej, ciśnij dalej. E, I oczywiście mm, życzę powodzenia. E, I dobra, jest tu jakaś kolejna osóbka, którą mam ocenić? Tak, jest. Okej. Jeszcze tutaj mam dwie osóbki. Okej. P L dwadzieścia siedem. Kurczę, ten P L dwadzieścia siedem. Fajnie, że, fajnie, fajnie, że ludzie przychodzą na mój kanał z P L dwadzieścia siedem. E, Wix. Wix, bo ja tak naprawdę nagrywam tylko P L dwadzieścia sześć, ale w sumie tak naprawdę można powiedzieć, że integruję się z każdym serwerem. Dobra, z Business Club. E, co ja ci to mogę powiedzieć? Masz statystyki, masz takie, że dałbym więcej siłki, tak osiem tysięcy siłki, troszeczkę bym zbił z inteligencji. Eee, tutaj masz tak, e, pierwsza, o, pecik nie, pecik jest fajny, fajny, bardzo fajny pecik. Nie, ale tak naprawdę te statystyki nie są takie ultra złe. Możesz tak naprawdę zbić do trzynastu tysięcy tej siłki, e, tej inteligencji i dać w siłkę, żebyś miał tak osiem tysięcy. Te, te statystyki tak się wyrównają bardziej, ale wtedy wiesz, masz tego więcej, zadajesz częściej kryty, ale pasowałoby, wiesz, żebyś zadawał więcej obrażeń przez te kryty, więc dlatego siłkę więcej. E, co ja ci też jeszcze mogę powiedzieć? Paradoksalnie możesz zbić się z tej intuicji tak naprawdę, jeśli chcesz robić takie bardziej antytoksiki, więc możesz troszeczkę zbić z tej intuicji i na przykład dać w siłkę, co nie? No wiesz, wiesz o co mi chodzi. Ale tak naprawdę tutaj masz wszystko fajnie założone, rzutki oczywiście, tutaj masz jakąś e, opis drużyny, Business Club, kojarzy drużynę. E, e, widzę, że tutaj też nieźle ciśniesz. Pecika masz bardzo fajnego, secik masz fajny. E, no nic tylko pozazdrościć tak naprawdę. <laughs> Nie, nie jest źle tak naprawdę. Ja ten secik też będę wymieniał. Może nie na ten secik, tylko w kolejnym sezonie. Mam nadzieję, że ten secik w kolejnym sezonie będzie też jakiś bardzo fajny. E, I zobaczymy, jak to będzie. E, no ale dobra, przejdźmy do ostatniej osóbki. E, jest nią Cichy Asap, P L dwadzieścia siedem. Ok, Cichy Asap. E, Cichy Asap. E, czy dziewięćdziesiąte trzecie miejsce. Dark Matter. Kojarzę drużynkę. E, Pop Smoke Forever. E, no niestety umarł. E, statystyki fajne. E, nie jest ultra jakoś e, tragicznie. Siłki mogło być więcej, ale nie jest tragicznie. E, pecik, tu widzę, że masz jakiegoś pecika. Podaj kijek, tak naprawdę przynieś kijek to było, czekajcie, przynieś kijek.
O, jest tutaj przynieś... Nie, nie, czekajcie, tu był jakiś przynieś kijek, tu jest przynieś kijek. E, jest to... A, słabe, słaba, słaba ta umiejętność jest, dobra, okej. Okay. E, więc tą, tą drugą umiejętność bym wymienił tak naprawdę. E, co tu jeszcze masz? E, wspomagacze masz. E, twoja postać... E, <laughs> zamknięte oczy cały czas. Ale dobra, żartuję oczywiście. E, no tak, powiem ci tak. Statystyki są przyjemne, drużynkę masz pewnie cztery czy pięć... O kurczę, oni... Aha, oni nie mieli trenów. Oni nie mieli trenów. Okej. Ale, ale fajna drużynka. cztery tu widzę, że masz e, trofki, macie cztery trofki na energię, więc jest fajnie, fajnie. Sorry, że, że tak e, siąkam na nosie, ale kurwa, rozjeb, rozjebana ta alergia. E, no i co ci mogę powiedzieć jeszcze, Cichy? E, bardzo fajnie, trenów też masz nawet fajnie wykonanych, dwieście, prawie trzysetny poziom, więc nieźle, ci-, nieźle ciśniesz. E, no fajne statystyki, fajne. Tak naprawdę pewnie znając życie, na moim poziomie będzie o wiele lepsze statystyki niż ja. E, ale no ja mam chujowe statystyki, więc na mnie, na, najlepiej nawet na mnie nie patrzeć. <laughs> Ja tak, tak naprawdę na odcinku mógłbym tych statystyk tutaj nie mieć, więc <laughs> ja bym mógł ich nawet nie pokazywać, bo są tak chujowe, że szkoda pokazywać. <laughs> Dobra, ludziska, ja tak naprawdę kończę ten odcinek, ja wszystkich żegnam. E, dzisiaj taki właśnie szybszy odcinek. Co ja wam mogę powiedzieć? Na razie, cześć i pa!